W rolnictwie następuje ciągły postęp technologiczny i chcąc być na bieżąco z wszystkimi technologiami, z wszystkimi nowinkami, nie możemy się zatrzymywać. Także dążymy do tego, aby park maszynowy cały czas był modernizowany, wzbogacany. Wiadomo, że żeby czymś zaimponować młodzieży, musimy mieć sprzęt lepszy niż to, co oni posiadają w domu, więc mamy nowy traktor o dużej mocy, mamy nowy kombajn, nowe maszyny rolnicze. Dzięki temu mamy świadomość, że uczniowie kształceni w naszej szkole posiadają wiedzę i umiejętności na, na najwyższym poziomie.
Zespół Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Lututowie jest doskonałym przykładem, jak rozwijają się szkoły rolnicze będące w sieci Ministra Rolnictwa i Rozwoju Wsi. Z jednej strony rozwijają się pod, tą, pod tym kątem edukacyjnym poziomu kształcenia, ale przede wszystkim rozwijają się gospodarczo. Park maszynowy, którym dysponują nauczyciele, pracownicy i uczniowie tej szkoły, pozwala nam kształcić na najwyższym europejskim, światowym poziomie. Cieszę się, że również w naszym regionie, w województwie łódzkim, tutaj w powiecie, w powiecie wieruszowskim, szkoła w Lututowie zapewnia wysoką jakość kształcenia i tego praktycznego, zawodowego, ale też tego przygotowania ogólnego dla młodych ludzi, którzy wiążą swoją przyszłość z rolnictwem i sektorem rolno-spożywczym.
Jest to dla mnie y, ważne z tego względu, że jestem chora na cukrzycę i dietetyka jest dla mnie bardzo ważna, a na tym kierunku nie uczymy się tylko o gotowaniu, lecz o tym, jak żywić się w odpowiedni sposób.
E, oczywiście praktyki, bo praktyki to się bardzo dużo nauczymy. Tu maszyny, tu choroby, szkodniki, chwasty. No i mi się wydaje, no to tyle.
Pamiętam dwóch dyrektorów, dyrektor Zieliński i dyrektor Kądziela, tak?
I Kądziela. Tak, i Kądziela, tak.
I Kądziela. Byliśmy bardzo liczną, w ogóle byliśmy pierwszą klasą rachunkowości rolnej, a jeszcze była piąta klasa weterynarzy, prawda, chłopaków.
Tak, tak, tak.
No, tak oni kończyli, a my zaczynałyśmy, zaczynaliśmy. Właściwie to zaczynałyśmy, bo większość dziewczyn.
A pani jak wspomina te czasy?
Ja bardzo mile wspominam, ja chociaż tam już jestem z branży bliżej Grabowa, ale najbardziej wspominam, że na górze mieliśmy internat.
No tak.
No, a tu koleżanki dojeżdżały, a myśmy mieszkały w internacie, w internacie. Przemiłe wspomnienia, cudowna szkoła, cudowni dyrektorzy. No, bardzo było miło, bardzo, bardzo.
I cudowni uczniowie przede wszystkim. To znaczy, że możemy się jeszcze po tylu latach spotkać, moje drogie.
No, tylko że już tak mało trochę
Jest
Tak nas
nas.
nas mało, co prawda, bo tylko pięć chyba, ale bardzo miło wspominamy ten czas, co chodziliśmy do tego technikum.
mało, no niestety. Nie, no chyba, no, że więcej, tylko już
Oj, prawda, prawda, widzą to ludzie, widzą to ludzie, że za naszym wieńcem gromada idzie, że za naszym wieńcem gromada idzie.
Takiego Janika serduszko by chciało, co by se zatańczył, zaśpiewał wesoło. A trzeci mówi, moja najmilejsza, czemu żeś mi tak smutna?